Rekolekcje, siostry i bracia, to wyjątkowy czas, w którym mamy na nowo się przebudzić. Rekolekcje to czas przebudzenia i myślę, że każdy z nas potrzebuje takiego czasu. Bo czasem właśnie można tak przysnąć w swoim życiu, nawet się nie, nie zorientować, że pojawia się coś niebezpiecznego. Jest taka przypowieść w Ewangelii o pszenicy i konkolu, jak to gospodarz zasiał ziarno i właśnie poszedł spać. Wydawało się, że wszystko jest przygotowane, nad wszystkim człowiek czuwa, nic nie może się wydarzyć. A jednak przychodzi nieprzyjaciel, zasiewa konkol, zagłusza to wzrastające ziarno. Wystarczyła tylko chwila. I można to, siostry i bracia, przenieść na nasze podwórko duchowe. Wydaje się, że wszystko jest w porządku, że nic nie może mnie zaskoczyć. A jednak jeden, drugi, trzeci grzech i w pewnym momencie człowiek nie odczuwa tego, że coś już jest nie w porządku. Przyzwyczaja się do tego stanu. Rekolekcje to czas przebudzenia. To czas, w którym mamy spojrzeć w swoje serce, przeorać to serce w taki sposób, aby dostarczało jeszcze więcej tlenu, aby każdy, kto podejmuje się tej refleksji nad swoim życiem, nad swoim sercem, zdobywał jeszcze większe owoce. I te trzy dni, siostry i bracia, które przed nami, to właśnie okazja do tego, aby spojrzeć w to, co do tej pory się dokonało w moim życiu. Rekolekcje to taki moment, w którym mamy też dziękować za to, co przeżyliśmy, za to, co udało się zrobić od ostatnich rekolekcji. Bo przecież ten czas, do którego się przygotowujemy, święta Bożego Narodzenia, to kolejne święta w naszym życiu. Bardzo podobne.
Ale my nie jesteśmy podobni. Nie jesteśmy tacy sami jak rok temu, dwa lata temu czy wcześniej. Człowiek się zmienia, my się zmieniamy. I choć na pytanie czasem, co, co u nas słychać, bardzo często odpowiada się, no wszystko po staremu. Ale jednak, mimo tego, że pewne rzeczy się powtarzają, to my jesteśmy inni. I za to warto, warto dziękować, ale także wpatrywać się w to swoje życie. I moi drodzy, chciałbym, abyśmy te trzy dni spędzili właśnie razem. Trzy dni. Nie jeden dzień, nie dwa dni, ale właśnie trzy dni. Aby w ten sposób każdy kolejny dzień przeżywać może inaczej, może więcej czasu poświęcić na modlitwę, na skupienie, może nie tylko ten moment tutaj zatrzymania na mszy świętej, ale niech to będzie przedłużenie tego czasu rekolekcji w domu, razem z rodziną, razem nad tym, co przeżywamy teraz, nad tym, co czujemy, oczekujemy, nad tym, aby Chrystus, który przychodzi, także znalazł miejsce w moim życiu. Trzy dni, siostry i bracia, trzy dni na modlitwie, trzy dni na wyciszeniu, na skupieniu, na oczekiwaniu. I moi drodzy, zawsze kiedy sam jeżdżę na rekolekcje, to zastanawiam się nad tym, o czym będą te rekolekcje, co ksiądz będzie mówił. I przywiozłem ze sobą obraz, który będzie nam towarzyszył. To obraz Sen Dzieciątka na pustyni. Obraz, który znajduje się w naszym muzeum diecezjalnym, a ten obraz towarzyszy mi od lat seminaryjnych. I trzy takie ważne, myślę, aspekty, obszary, które w życiu człowieka wierzącego mają znaczenie, czy powinny mieć znaczenie, chciałbym poruszyć. Kiedy popatrzymy na ten obraz, to to, co dla mnie takiego charakterystycznego, to postawa dzieciątka, postawa krzyża. W ten sposób Dziecko jest ułożone. Dalej patrząc, moją uwagę zwraca Maryja. Maryja, która jest pochylona, wpatrzona w swoje dziecko. I choć nie widać wzroku, nie widać oczu, to poprzez tę postawę można by stwierdzić, że patrzy z miłością, z czułością, z wrażliwością, z ogromną troską. I ta jej postawa też, która ochrania swoje dziecko przed promieniami palącego słońca. I to, co najmniej widoczne na tym obrazie, to aureola, znak świętości. I siostry i bracie, chciałbym, abyśmy właśnie w tym czasie rekolekcji powiedzieli sobie o krzyżu, krzyżowaniu, o miłości i o świętości. I ktoś z nas może teraz sobie pomyśleć, jaki krzyż? Przecież to nie ten czas, to nie te święta, nie ta okoliczność. A jednak, siostry i bracia, czy myśląc o krzyżu, o krzyżowaniu, nie można by powiedzieć, że to przecież tak bardzo wpisane w życie człowieka? Czasem my uciekamy od tego, co nam nie po drodze, od krzyża, od tego wszystkiego, co sprawia w jakiś sposób ból. Ale ten krzyż nam towarzyszy. Jest taka historia o mężczyźnie, który otrzymał krzyż, ale ten krzyż mu nie pasował. I poprosił Pana Boga o to, czy może wymienić sobie ten krzyż. Pan Bóg się zgodził. Ale po pewnym czasie zrozumiał, że ten krzyż, który sobie wybrał, najmniejszy spośród tych, które były, również mu nie pasuje. I po raz kolejny poprosił o to, o to, aby ten krzyż wymienić. I znowu Pan Bóg się zgodził. I wybrał sobie najstarszy, najbardziej zniszczony krzyż, jaki tylko był. I ten mu pasował. Z tym dobrze się czuł. Jak się później okazało, to był ten sam krzyż, z którego zrezygnował na początku. Siostry i bracia, Czekając na Boże Narodzenie, czuwając w tym kolejnym adwencie mojego życia, taką postacią czy postaciami, które także miały swój plan w swoim życiu, miały swoje marzenia, nadzieje, to była Maryja i Józef. Ona, młoda kobieta, on, doświadczony cieśla, mieli swoje plany, mieli swoje marzenia. I w pewnym momencie otrzymują wiadomość, Maryja otrzymuje wiadomość, że zostanie matką Boga. To było na pewno jej wielkie zaskoczenie. To było coś niespodziewanego. Niecodziennie człowiek się dowiaduje, że zostanie matką Boga. Ale te słowa, które później wypowiada, oto ja, służebnica Pańska, niech mi się stanie według słowa Twego, potwierdzają to, że choć nie wszystko rozumie, to jednak przyjmuje, to jednak zgadza się. To słowo tak jest tym wyrazem tego, że mimo wszystko niech dzieje się wola Boża w moim życiu. Ale Józef również, ten, który, tak jak powiedziałem, miał swój plan, ale co nie było dla niego łatwe, kiedy dowiaduje się o tym, że Maryja spodziewa się dziecka. Przecież co powiedzą inni, jak on ma się zachować? Ale także we śnie, kiedy otrzymuje wiadomość, a sen jest takim symbolem też obumierania, to można by powiedzieć, że Józef obumiera dla siebie. Nie są ważne jego plany, ale potwierdza to, do czego zaprasza go Pan Bóg. I siostry i bracia, w każdym momencie naszego życia, kiedy mamy swoje nadzieje, swoje plany i w jakiś sposób one są pokrzyżowane, to warto powiedzieć tak. Warto zgodzić się na to, co Pan Bóg mi proponuje. Bo my często widzimy to, co tu i teraz. Mamy jakieś plany na przyszłość, ale Pan Bóg widzi zupełnie inaczej nasze życie. Pan Bóg widzi szerzej.
I warto na to odpowiadać. Warto odpowiadać pozytywnie, bo z tego też będą owoce. Może nie takie, jakich się spodziewamy, ale na pewno będzie z tego owoc. Może jeszcze lepszy, może jeszcze piękniejszy, niż się spodziewamy. I siostry i bracia, ostatnio poznałem pacjentkę w szpitalu, która trafiła po wypadku. Opowiadała o tym, że w swoim życiu Pan Bóg jest dla niej ważny, rodzina jest ważna, modlitwa, Eucharystia jest ważna. Ale praca sprawiła, że to wszystko jakby zeszło na dalszy plan. Że tak była pochłonięta pracą, że brakowało jej czasu na Pana Boga, na modlitwę, także na to, aby więcej czasu spędzać z rodziną. I stał się ten wypadek. Trafiła do, do szpitala i tak jak sama powiedziała, to były jej dodatkowe rekolekcje. To był moment takiego zatrzymania, spojrzenia na swoje życie, na to, co jest w tym życiu ważne, co ma wartość. I powiedziała, że musi po powrocie do domu zmienić to swoje życie, przewartościować to, czym teraz żyje. I nie wiem, jak wygląda to jej życie teraz. Nie wiem, czy zmieniła to życie, ale w tamtym momencie to wydarzenie, ten wypadek, ta sytuacja sprawiło, że no właśnie pomyślała o tym, aby to zrobić. Może pomyślałaby w innym czasie, kiedy indziej, ale to był tam ten wyjątkowy czas. Czas przemiany swojego serca, czas czuwania nad tym, co jest w życiu ważne. Siostry i bracia, kilka lat temu brałem udział w spotkaniu autorskim z panem Krzysztofem Ziemcem. Wtedy wydał książkę Wszystko jest po coś. I te słowa wszystko jest po coś towarzyszą mi od tamtego momentu. W chwilach, w których czegoś nie rozumiem, w chwilach, w których jakieś wydarzenie także krzyżuje moje plany. No właśnie przypominają mi się te słowa. Wszystko jest po coś. I czas Bożego Narodzenia, czas, w którym Chrystus przychodzi jako dziecko, To jest czas, w którym mamy Go przyjąć. Jesteśmy zaproszeni do tego, aby przyjąć Chrystusa jako dziecko. To maleńkie, nieporadne, to, którym trzeba się zatroszczyć. I może Pan Bóg, przychodząc do mojego serca, planuje czy krzyżuje moje plany, ale te plany mogą stać się jeszcze piękniejsze razem z Nim. Zawsze warto o tym pamiętać, że Bóg chce dla człowieka dobra. Mimo tego, że czasem wydaje się, że, że Go nie ma, że o nas zapomniał. Ale Pan Bóg zawsze chce dla mnie dobra. I ten czas Bożego Narodzenia, siostry i bracia, niech będzie czasem, w którym przyjmiemy Chrystusa. To Jego wydarzenie, to Jego święto, to Jego czas. I ten czas czuwania, czas Adwentu, niech będzie momentem, w którym, tak jak z tymi lampionami, będziemy szli na spotkanie z Nim. Oby te wszystkie wydarzenia i te wszystkie sytuacje, te, które mają miejsce na zewnątrz, to wszystko, co dzisiaj pokazuje nam już o świętach Bożego Narodzenia, te lampki, choinki, to wszystko niech nie przeszkodzi nam w tym prawdziwym czuwaniu, w tym prawdziwym oczekiwaniu na Zbawiciela. Amen.